Już za chwilę wszyscy spotkamy się w swoich rodzinnych domach. Będziemy wyglądać pierwszej gwiazdki na niebie, następnie podzielimy się opłatkiem i usiądziemy do wspólnego wigilijnego stołu. Chciałbym Państwu w tym pięknym momencie życzyć wszystkiego najlepszego, żeby te święta były świętami miłości, radości, uśmiechu, żebyście Państwo mogli usiąść, porozmawiać ze swoimi najbliższymi, znajomymi, przyjaciółmi, z rodziną. Po prostu tak po ludzku, żebyście się mogli z nimi poprzytulać i ładować swoje akumulatory naturalne, nasze serca tą właśnie miłością, dobrocią i radością. Aby ta energia promieniowała na całe miasto, na cały region, na cały nasz kraj. Szanowni Państwo, zdrowia, szczęścia, pomyślności, tego, co tradycyjnie sobie życzymy, dużo czasu dla siebie, miłości, radości, uśmiechu na święta i na cały nowy 2020 rok. Wszystkiego najlepszego.